Czwartek, czwartunio przed nami. Mam nadzieję, że tutaj coś kuponów w ostatnich dniach nam posiadało, dlatego dzisiaj jestem tutaj ubrany na zielono. Dzisiaj troszkę inny będzie układ filmów. Zobaczymy, co z tego tutaj będzie i jak to się tutaj zaprezentuje. Zaczniemy sobie tym razem od konkursu. Zawsze tutaj dyszkę rozdaję w konkursach, no i zawsze wyglądają one tak samo. Tym razem jednak on będzie tutaj na samym przodzie, zamiast tej promocji. Także, żeby zgarnąć dyszkę na Superbecie, wystarczy zostawić łapę w górę. Sprawdźcie, czy macie. Jak nie, to jest teraz chwila dla was, żeby kliknąć. Zostawić subskrypcję tego kanału. Jeżeli nie, to też możecie to teraz nadrobić. I w komentarzu wytypować należy dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Moreirense a Sportingiem. Typować możecie do godziny dwudziestej pierwszej piętnaście. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. Z racji tego, że dzisiaj jest czwartek, czyli mnie interesują numery... Yy, czwartek to jest piąty, nie? Tak, piątki mnie tutaj interesują. Tym razem zaczynamy ode mnie. No i tak jak mówiłem, polecimy sobie najpierw z kuponami. Hej, kurde, sprawdźcie, co my tutaj gramy. Ja zaczynam tak, od Czech. Banik Ostrawia, Slavia Praga. No, no tutaj liczę na zwycięstwo Slavii, która leje praktycznie wszystkich. Head to head, to head z Banikiem mają tutaj jeszcze też bardzo korzystny, także no zobaczymy, co tutaj z tego będzie. Myślę, że do czwartku tutaj kursy na Slawie powinny jeszcze pospadać. Lazio z Napoli, bo jakby kto nie wiedział, nagrywam wcześniej. Lazio Napoli powyżej półtora goli? Tylko tyle dałem? No już myślałem, że miałem tutaj być powyżej dwa i pół gola. No ale dobra, z racji tego, że to jest treble, to niech jest półtora, też będzie spoko. I Bournemouth z Tottenhamem powyżej dziewięć i pół rzutów rożnych w meczu i Tottenham wykona co najmniej sześć rzutów rożnych po kursie jeden sześćdziesiąt pięć. Obie ekipy nabijają tych rzutów rożnych w Premier League od groma. Wolverhampton ma średnio w ich meczach dziesięć osiemdziesiąt pięć. Sami nabijają sześć piętnaście. No Tottenham to jest w ogóle jeszcze z innej planety. W ich meczach średnio jest czternaście przecinek piętnaście rzutów rożnych, a sami nabijają prawie dziewięć średnio, nie? Także mi się wydaje, że gdzieś tutaj to, jeśli chodzi o cyferki, no się wszystko zgadza. Zobaczymy, co z tego będzie dalej. Lecimy w prawo. Jako drugi będzie Peterek. Olimpia Grudziądz, Jagiellonia Białystok. Jagiellonia ma tutaj strzelić co najmniej dwie bramki. No, to jest Puchar Polski, nie? L K S Łódź, Legia Warszawa. Obie drużyny strzelą gola i powyżej dwa i pół gola. Po jeden czterdzieści. Spoko. Znaczy nie i, tylko lub, sorki. To jest obie drużyny strzelą gola lub powyżej dwa i pół gola. A jak powiedziałem lub, to też spoko, nie? Fulham z Brighton. Fulham ma tutaj wykonać co najmniej pięć rzutów rożnych. Kurs dwa dziewięćdziesiąt osiem. Oczywiście tutaj, jak zawsze, bawimy się na Superbecie. Wszystkie tutaj kupony prezentowane przez nas mają miejsce i są zagrane w Superbecie. Jeżeli nie masz jeszcze tam konta w tym polskim legalnym bukmacherze, nie polskim, tylko legalnym w Polsce bukmacherze, to czeka tutaj na Ciebie bardzo atrakcyjna promocja. Możesz sobie zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam będzie znajdował się link do założenia konta. Po założeniu konta musisz zatwierdzić zgody marketingowe, no i później czeka na Ciebie bonus od depozytu od pięćdziesięciu złotych do dwustu złotych. Wpłacasz sobie pierwszy depozyt i tutaj Superbet podwaja Ci pierwszą wpłatę. No właśnie w tych widełkach. Jeszcze dodatkowo za wpłatę minimum pięć dyszek przy założeniu konta z naszego linku czeka na Ciebie trzydzieści pięć ziko ekskluzywnego freebeta. Z racji tego, że tutaj od nas założyłeś konto, jeszcze tutaj dodatkowy freebecik wlatuje, czyli już na starcie masz bonus i freebet. No i drugą częścią jakby promocji bonusu powitalnego w Superbecie jest właśnie gra bez ryzyka. Jest ona rozciągnięta na cały tydzień do trzech i pół tysiąca złotych, także no jest to jedna chyba z największych tutaj gier bez ryzyka, czy bezpiecznych zakładów, czy cashbacków, jak zwał, tak zwał, właśnie na polskim rynku. No i jak jesteś zainteresowany, to weź chłopie, zerknij do pierwszego komentarza pod tym filmem. A my po krótkim przerywniku lecimy dalej z kuponami. Delman nie, Delman nie, bo tu jest szóstka już. Ale i tak będzie Delman teraz. Delman jako następny. Fulham Brighton, powyżej półtora gola w meczu. Brighton wygra lub zremisuje. dwa zero jest na to kursiwo. Solidnie. No i jeszcze raz zaglądamy do meczu Bournemouth z Tottenhamem. Powyżej półtora gola w meczu i Tottenham wygra lub zremisuje. jeden siedemdziesiąt, też bardzo ładne tutaj kursiwo. No i trzy czterdzieści z tego wyszło łącznie. Na koniec dzisiaj będzie dziadek ostatni. Mam nadzieję, że nie pomyliłem się i każdy był chociaż raz pierwszy i ostatni, ale znając mnie, na pewno, znaczy na pewno, mogłem się walnąć. Banik Ostrawa, Slavia Praga. Obie drużyny strzelą gola lub powyżej dwa i pół gola po kursie jeden pięćdziesiąt. Fulham, Brighton powyżej półtora gola w meczu i Fulham wykona powyżej trzech i pół rzutów rożnych, czyli cztery różne Fulham i co najmniej dwie bramki w meczu po kursie jeden pięćdziesiąt. Jeszcze raz, Bournemouth z Tottenhamem. Obie drużyny strzelą gola i powyżej osiem i pół rzutów rożnych w meczu po kursie jeden sześćdziesiąt, czyli dzisiaj troszkę przemaglowaliśmy tutaj mecz Tottenhamu. No i myślę, że mamy tutaj wszystko na dzisiaj zrobione. Dzięki piękne, udanego czwartku życzę, widzimy się jutro. Ahoj, compadros.